Cześć, witam was już w moim drugim odcinku Minecraft. Od wczoraj coś mnie wzięło i mam zatkany nos, ale to nic, jakoś mi się uda. No i jak słyszycie, udało mi się naprawić mikrofon. I już będzie na pewno wszystko ok. I co będziemy robić dalej? Ale teraz i wziąłem zwykłą teksturę. Dobra, bierzemy swoje rzeczy. Skrzynię postawimy do góry. Coś się ścięło. A przepraszam za te informacje. Prześpimy się. I jak mówiłem, postawimy skrzynię. Dobra, a w tym odcinku chciałbym zbudować ogród. Tak. Tu, tam jakiś ogród. Już 5. Czy mi się zdawało, czy ja słyszałem slajma? Crafting table. No tak. Ciamajda ze mnie. Ślepota. Na maksa. Dobra, zrobimy na razie taki mały, byle żeby było. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fajnie jakby się szkieleta znalazło, to... Ale tak, zrobimy sobie łatwe przynajmniej. Trochę przesadziłem.
Dobra, rośnijcie. A my pójdziemy do jaskini. O, tam jest jakaś. Trochę krówek później zabijemy, ale najpierw chciał... O, jest węgielek! O, ale dużo. Ui, hura, już się cieszę. Nie tylko cieszę się z węgla, ale też z expa. To mi się właśnie podoba. Potrzebne mi 8 na piecyk. Dobra, no to jeszcze trochę. <gasps> O, creeper! No, no, no. Nie mam ani miecza. Czekajcie, zabudujemy go. No i co, młody? A tam jest jakieś fajne wejście do kopalni. O, ścięło się, przepraszam was. A tak myślałem, że wybuchnie. Nie lubię chodzić do kopalni, jak jest... O, jest żelazo, hura. Ale naprawdę tylko jedno. Może rozkopię, coś będzie. A? A, mówiłem. Wiedziałem. Dobra. Gdzie jest nasza wieża? Ale naprawdę mi się podoba. Za niedługo może wejdziemy na mój serwer, to zobaczycie moją katedrę, którą zbudowałem. Ale się jeszcze poczeka. No, chciałem wziąć motykę. Dobra, to co, weźmiemy sobie piecyk. Przetopimy żelazo. I już jest coś porządniejszego. Tak. Zrobimy sobie kamienny mieczyk.
A znowu. Dobra, są 3 żelaza. Ups. Tak, w tym odcinku chciałem tylko zrobić ogród, ale chyba zrobimy coś więcej. I chyba zrobimy tu taką platformę. Tylko pójdziemy sobie nazbierać trochę drewienka. A poczekajcie chwilę na mnie. I to będzie tak, ja może zrobię pauzę i jak nazbieram tyle drewna, ile mi będzie potrzeba, no to będzie... To wtedy się zobaczymy. Na razie tam z wami dojdę. Cześć. Dobra, lecimy. Jedno, co by mogli ulepszyć w tym Minecrafcie, to jest to, żeby można było sobie powiesić zegarek na ścianie, bo mi się jakoś... A właściwie potrzebne mi tylko 16 drewna, bo to jest chyba stack, nie? Napiszcie mi tam w komentarzach. Mi się wydaje, że to jest stack, tak. Znowu ścinka jakaś. 16. Dobra. A, to jest stack, dobra, ale to chyba tak wystarczy. No, czyli, że nie będzie jakiejś przerwy, ale szybko sadzonki wypadajcie, bo mi się śpieszy.
O nie, mówcie, że nie będzie żadnej sadzonki. No nic, będziemy tu chodzić. No spokojnie by nam starczyło. Znowu mam jakieś ścinki. No głupie informacje, tylko mi psujecie wszystko. O, starcie jak ula, no ładnie. No dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja się tak z wami pożegnam jakoś. No to ja się z wami żegnam, na razie i cześć i widzimy się w następnym odcinku. Budujemy w Minecraft.